Witam Was bardzo serdecznie z kanału Testowani. Będziemy testować różne gadżety, wszystko będziemy testować. Lizaki i tak dalej, picia, napoje.
No i to jest nasz nowy kanał. Stworzyliśmy go kilka minut temu i myślę, że będzie dużo wyświetleń, lajków i tak dalej.
Pierwszym materiałem, właśnie pierwszym produktem będzie C D Action, będziemy testować.
No.
Jest to fajne, bo ma pełne wersje gier Space Rangers H D i Renoir.
No, cena tylko dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj piszę.
W tym osiem procent z V A T-em. I to ma fajne, bo ta gazeta różne gry daje
I polecamy kupywać.
co miesiąc. Tak możecie sobie spis treści zobaczyć gry,
No, tutaj są wszystkie gry. I tutaj e, jakieś gry są na P S cztery i na Xbox One. Jednak Xbox lepszy.
indeks gier. Tutaj są różne recenzje gier i tak dalej, i tak dalej. Coś się kończy, coś się zacznie. I patrzymy sobie gazetkę. Tutaj jakieś komiksy też mogą wystąp-, wystąpić.
Tutaj jest jak Notre Dame się już skończyło palić.
Unity, no to dam Unity, czyli Assassin's Creed. Darkborn, gra jakaś.
No.
Co to za gra?
O tutaj, o tutaj jest chyba ten, ty tutaj jakieś serce ten ktoś zabiera.
Pokazuj. No, tylko... No.
Jakoś.
Age of Wonders.
No. Ale z, tamta gra, co wcześniej miałeś Angel Box, to miała zarąbistą grafikę.
Water Shape. A to Statki Legends.
World of Warships Legends.
Pokazuj.
No. Tutaj taka z statkami i się strzelacie, no.
Tylko tak.
To jest gra ten, produkcji World of Tanks. Ta sama ją robi ten.
Risk of Rain dwa. Fajne to. Nie ma wody na pustyni, są za to moby, setki mobów. Aha, dobra. To, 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 to nie do Fortnite'a podna, podobne niby? A nie wiem. Sowiet Republic.
Może być fajne.
Republika Sowiecka. To Czarnobyl.
So, Sowiet to... So,
O, w takie bym pograł coś.
no. A wiesz co, Maro? Ja, widzi, ja widziałem ten... E, taką grę, e, ktoś recenzował, Far Cry Czarnobyl.
Cliff on the Way. Trzymaj.
Już. Taka, tutaj się tutaj...
Game Walker. Na, na początek materiał taki testowy będzie z tego.
No.
Potem będziemy jakieś testy robić różne.
Ty, nawet fajna, ja bym se pograł.
Assassin's Creed Remaster trójka, fajne, Tropico szóstka, jakaś strategia.
Mhm.
Pokazuj.
No tutaj takie... Na początku myślałem, że to zombie.
<laughs> Mortal Kombat jedenaście.
Mhm.
Battlefield. Burza ognia.
Assassin's Creed Odyssey.
To książka chyba.
Mhm. Raczej nie gra. Ja bym nie powiedział.
Nie, powieść. Jest Renesans, Bractwo. Pokazuj po kolei.
Okej. Jak nie, jak nie widzicie, to przybliżę.
I mów, i mów.
Przybliżę wam.
I po kolei pokazuj, i mów.
Okej. Okay. Um, tutaj jest gra An Anno tysiąc osiemset, taka ostatka chyba coś. A tutaj jest kaszanka Zone.
Jakaś piłkarska gra chyba.
No ja, ja ten takie lubię, no trochę podobne do Fify.
Nie pokazuj tej odpowiedzi i mów.
O tutaj Assassin's Creed Renaissance pierwszy, drugie to będzie Assassin's Creed.
Bractwo, potem Assassin's Creed Objawienia, potem Tajemnica, Tajemna Krucjata, potem Assassin's Creed Porzuceni, potem Czarna Bandera, potem Pojednanie, Podziemie, Heresy, potem co tam, bo tam odbija Creed, jakieś zwykłe chyba, i Przeznaczenie, Marsz we krwi i Origins, Pustynna Przysięga.
To są książki tylko, to nie są gry.
Ja teraz gram Pojednanie, czyli Unity.
No.
I teraz Days Gone. To wyszła gra niedawno, ta na P S cztery.
No. Myślę, że na Xboxa też wyjdzie. Ty od osiemnastu, od osiemnastu lat to jest P G osiemnaście.
No, tutaj tak się prezentuje.
Raczej, raczej ta gra nie da dla mnie.
No nie.
No, a taka fajna by była.
No będą różne recenzje, a się testy, recenzje.
No. Tutaj jakaś Borderlands Game on the Year Enhanced. Ty, jaką on ma maskę dziwną.
<laughs> Tutaj Tropico sześć, fajna gierka, Tropico sześć.
A tam wcześniej była też Tropico. Od szesnastu.
A to teraz pokazuję, jakie tam jakaś anime gra.
Aha.
Trilogii Phoenix.
To znaczy raczej chyba nie anime. Anime to mają takie... Ty, jakaś sam, jakaś ściganka.
Okej, zero. Tak szybko. Steam World Quest. O, fajne, tylko karciana, to nie lubię karcianych.
Mhm.
Za stówę, no bym nie dał tyle.
No, nie.
W następnym odcinku będzie test, nie wiem czego, zobaczymy.
No.
Będą na tym kanale recenzje oraz testy wszystkiego, co się da.
Tak. Mhm.
Patrzcie, gra o plantacji marihuany.
<gasps> La la.
Uprawa cyfrowa trawy. O, widziałeś?
Ja bym pograł.
siedemdziesiąt dwa złote.
Ja bym pograł, ale fajna.
To jakaś bijatyka dziwna.
No. I tu też jakiś ksenon.
Czekaj, ja teraz przyjmuję kamerowanie, no.
Jakaś ksenon.
Bardziej do światła.
Mhm.
Kwiatka trzeba przesunąć. Urban Trail, Islanders, World, World, World War Z.
O, Battlefield tam było.
Fajna gierka.
No, ale...
pięć plus dostała.
Ale od osiemnastu lat.
Anno tysiąc osiemset teraz. dwieście pięćdziesiąt złotych. Drogo. Dla czterech osób bym tyle nie dał, sorry.
No.
Good. Trigger.
A, me, a metro, a metro kosztowało dwieście złotych, jakoś dałeś.
Up Out. Legendary. Element. Kopę tego. A tam dałem, no. Planet Hulk.
Polecamy to.
Jak się dzieje Kowinis.
Polecamy to.
Gdzie jest Kowinis?
Polecamy to.
Tu z matematyki.
Ale no... Ja nie zdałem. Jak?
John Rambo Kubański. Zabić Fidela. Okej. To jest chyba z Tropico. Gdy nocą w drzwiach pomocą?
To jest taka chyba C S kowa gra.
To skomplikowane. O, jest Trump.
Donald Trump.
Donald. Jak znowu polityka. Poczytaj mi, mamo, co tam chcą.
Ja nie będę czytać.
Ja tak tylko pokażę.
Sprzątamy la, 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 la.
Zota Gaming, tutaj płyta graficzna jest pięć lat gwarancji.
Ile jeszcze trwa?
GeForce. Długo.
dziesięć minut?
Rage dwa. Rabat dziesięć złotych szykuje się. A to już wyszło, fajna chyba gierka. Kupię może. Gdzie sobie na moim kanale. Będzie link do naszych kanałów w opisie.
Ty marihu- marihuana.
Nie, to, to są palmy.
Ej, a wiesz co? I chcie, chciałybyś, chcielibyśmy powiedzieć wam, żebyście wbili na nasze główne kanały yy, Maro i Wiker Gaming. Zasubskrybujcie.
Linki będą w opisie.
A jak zapomniemy, to nic się nie stanie może.
Nie zapomniemy.
No damy, damy.
Lary. Gierka. To jest jak ktoś najstru, na, najsaksowniejszy z instrumentów. Saksofon. To, to do Majora Suchodolskiego podobne. <laughs> Epic Games Store. Nie.
Epic.
Seriale, film,
Szkoda, że tu nie ma ten.
bonding, muzyka.
A czego tu nie ma Apex Legends?
Na luzie. O, to jest fajne na luzie. No, notłatki, czyli autentyczne wycinki z grubych patchów notesowych.
Ja będę tam robić kanał.
Okej. Ratunku skradziono mi konta. Tutaj jest metody kradzieży konta. Pierwsze, brute force konta. Drugie, włamanie do serwisu. Tak sobie możecie przeczytać. Ostrość musi się złapać. Czwarte, programy szpiegujące. Najpopularniejsze hasła.
Ej, dać swój...
dwadzieścia pięć. Potem Kasperski jakiś, a jeszcze trzecie jest. Phishing. Dobra. Hasło, oryginalność, długość hasła, trzy, unikalność hasła, sposoby zabezpieczenia.
Ej, dać...
Największe włamania do, włamania do serwisów. Sierpień, gdzie były włamania. Komu komunia? Właśnie. Kup produkt z M S I i skorzystaj z rabatu, z rat.
Komu, komu?
O, karta graficzna G T X, jakie to ma?
Ja sobie kupię i będzie unboxing.
Takie na sekundę, ile w grach różnych.
To ale fajno. To jakieś myszka.
Taka myszka. Podkładka, słuchawki.
Hulajnoga. Jakaś.
Hulajnoga, Kawasaki. Co to? Skowolka chyba. Magic Leap.
Jakieś okulary.
Action Reduction. Dlaczego?
O może, o czekajcie, gry były chyba. Za bardzo pojechali, albo gdzieś tutaj.
Przepraszam, że tam coś pykło, ale to nie ma żadnego.
Preno, prenerumate. <laughs> Prene, prenumerate możecie sobie kupić. Tutaj King, Kinguin wchodzi do gry. Widzicie? Możecie sobie przeczytać. Szpile są jakieś. Takie gierki jakie są teraz. Space H D Ranger i Reno Eve. Tak się to prezentuje. Tutaj też P C Format. Promocja Bloody. Na jakieś słuchawki, na klawiaturę i na myszkę. W sumie fajnie to wygląda. I tutaj była naklejka z kodem, co się na Steamie aktywuje, czy tam na różnych. Jakieś tam, dobra. Recenzja fajna, polecam kupować każdemu C D Action, kto lubi grać. Koszt jedenaście złotych. Stron, już tu strony powinny pisać. Stronów sto trzydzieści. No, będziemy kończyć testowana recenzję.
Maro. Teraz robimy opis kanału.
To ja się z wami żegnam i zapraszam was do kolejnych materiałów na naszym kanale.
Pa. Pozdrawiamy Was. Do usłyszenia. Pa.